Dzień dobry. Beata Minta, Szkoła Podstawowa numer trzy w Koźminie Wielkopolskim. Dodaję, bo nie napisałam jak koleżanki. Ja jestem nauczycielem edukacji wczesnoszkolnej z trzydziestosześcioletnim stażem pracy. Uwielbiam swoją pracę, uwielbiam dzieci, które uczę i byłam zawsze nauczycielem poszukującym. Myślę, że tutaj na sali są sami nauczyciele poszukujący, bo nikt inny nie spędziłby tutaj soboty i niedzieli tyle godzin. No ale bardzo się cieszę, że mogę do Was opowiedzieć Wam o swojej pracy. Ponieważ jestem nauczycielem poszukującym, parę lat temu poszukałam. Poszukałam z moimi koleżankami, które siedzą tu naprzeciwko mnie, Jolka, Bożenka i koleżankami, które siedzą jeszcze bliżej, pozostałe nie będę z imienia wy-, wymieniać. Poszukałam czegoś bardzo ciekawego, a to była, było ocenianie kształtujące. Znalazłam Centrum Edukacji Obywatelskiej, znalazłam ocenianie kształtujące, a właściwie to znalazła nas Danusia Sterna i to ona wprowadziła nas w ocenianie kształtujące i to z nią to ocenianie kształtujące poznawałyśmy, odkrywałyśmy. I zanim przejdę do odznak, to powiem parę słów na temat oceniania kształtującego. Ocenianie kształtujące to jest taki specyficzny rodzaj pracy nauczyciela, który właściwie ma na celu pozyskanie informacji zwrotnej na temat tego, jak się uczą dzieci. I właściwie jest to monitorowanie przebiegu nau- nauczania, procesu nauczania. Najważniejsze w ocenianiu kształtującym jest to, aby wyznaczyć cel. Zapoznajemy dzieci z celem po to, żeby każde dziecko wiedziało, do czego dążymy. Takim celem może być dla nas, takim przykładem celu może być wejście na szczyt. To jest cel. W nauczaniu oczywiście takim celem jest to, czego się będziemy uczyć, to, to co poznamy. Natomiast droga do celu to kryteria sukcesu. Po czym ja, nauczyciel, poznam, że dziecko osiągnęło cel, No właśnie, jeżeli zrealizuje kryteria sukcesu. Czyli jeżeli celem będzie wejście na szczyt, to kryteria sukcesu będą kolejnymi etapami dojścia do tego szczytu. Podam teraz przy, przykład takiego celu stosowanego w pierwszej klasie. Chciałam, żeby dzieci nauczyły się rozpoznawać rośliny cebulowe. Chciałam, żeby umiały po, y, wy, y, powiedzieć, jak te rośliny cebulowe są zbudowane, czego rośliny cebulowe potrzebują do rozwoju. Dlatego też postawiłam to jako swój cel. Y, po czym ja jako nauczyciel poznam, że dzieci y, osiągnęły cel. Jeżeli dziecko wymieni elementy budowy rośliny i omówi warunki wzrostu i rozwoju rośliny, wtedy na pewno będzie wiedziało, jak zbudowane i czego potrzebują te rośliny do życia. Oczywiście nie muszę nauczankom tłumaczyć, w jaki sposób wprowadza się takie tematy. Oczywiście dzieci pracowały na żywym materiale, a później zrobiły notatkę. Notatkę zrobiły dokładnie o tym, o czym się uczyliśmy, czyli narysowały sobie tulipanka, tego, którego wcześniej zbadały, napisały, z czego taki kwiat jest zbudowany, a później zrobiły notatkę, w której zawarły pod tymi liśćmi, napisały sekrety rośliny, bo one to tak nazwały, co ta, czego ta roślina do życia potrzebuje. W tym momencie, kiedy już była cała praca skończona, mogłam zrobić sprawdzian. Tak, bo akurat tak sobie wymyśliłam. Zrobiłam sprawdzian i na tym sprawdzianie nie sprawdzam niczego innego niż to, co zaplanowałam w kryteriach sukcesu. Tam nie znajdzie się, yy, nie wiem, co mogłoby się znaleźć przy tulipanie, o, chociażby jak zapylane są kwiaty, tak? Nie. W kryteriach tego nie było, a więc yy, znajduje się tylko to, o czym mówiliśmy, to, co było w kryteriach zawarte. Narysowałam im kwiatka, miały miejsce, żeby podpisać, z czego zbudowany jest kwiat. I drugie pytanie mieli, co jest potrzebne roślinie do rozwoju. Narysowały to na płatkach tego kwiatka. Mają też tutaj z boku takie samoocenę, bo w ocenianiu kształtującym stosujemy znaczki. Zielony, zrobiłem wszystko dobrze, żółty, jeszcze muszę się czegoś douczyć, czerwony, jeszcze tego nie umiem, muszę popracować. W związku z tym dzieci się oceniały, no i dostały ode mnie informację zwrotną. Jeżeli zrobiły wszystko dobrze, na tym sprawa się kończy. Jeżeli się okazuje, że dziecko ma coś nad czymś pracować, wtedy w tej informacji zwrotnej y, pracuje z tą informacją zwrotną i wie, czego konkretnie musi się jeszcze douczyć, nad czym musi popracować, z czym jeszcze musi się do mnie zwrócić, żeby, y, żeby to y, naprawić.
W pewnym momencie w dwa tysiące osiemnastym roku Danusia Sterna zaproponowała nam pracę z sokiem. Sok to skrót od sprawności okejowe. Bardzo mi się ten temat spodobał, dlatego że jestem instruktorem Związku Harcerstwa Polskiego. Pracuję w Komisji Stopni Instruktorskich, więc jak najbardziej na temat w hu-, w Hufcu Koźmin Wielkopolski i dlatego ten temat bardzo mnie zainteresował. Zaczęli, zaczęliśmy w naszym zespole rozmyślać, czym jest w ogóle stopień zuchowy, no bo przecież o zuchowe stopnie nam chodzi, nie o instruktorskie. Sprawność zuchowa jest potwierdzeniem, że zuch posiada określone przydatne w życiu umiejętności i potrafi z nich korzystać. Musi to udowodnić przez wykonanie konkretnych zadań. Sprawności zuchowe są rozpisane na trzy gwiazdki, jak trzy klasy, pierwsza, druga, trzecia, gwiazdki pierwsza, druga, trzecia. Sprawności zuchowe są zebrane w takim poradniku, z którego mogą korzystać gromady zuchowe, kadra gromady zuchowej. Ale to nie znaczy, że ta kadra musi się trzymać ściśle, stricte tych, tych pomysłów. Może też dostosowywać pomysły do konkretnie danej gromady zuchowej, do konkretnie danego zucha. Jako przykład znalazłam tutaj odznakę grajek. Jakie są przykładowe zadania dla zucha zdobywającego pierwszą gwiazdkę? Wiem, czym jest pięciolinia, nuta i pauza. Opowiedziałem zuchom w kręgu rady, do czego służą. Znam podział instrumentów na dęte, perkusyjne i strunowe. Wymieniłem przynajmniej jeden instrument z każdej z tych grup. Samodzielnie wykonałem prosty instrument muzyczny z dostępnych materiałów. Zagrałem na nim podczas piosenki śpiewanej przez gromadę. Zaprezentowałem mojej szóstce trzy przedmioty, które wydają ciekawy dźwięk. Uważam, że to są świetne zadania i te zadania nam się też bardzo spodobały. Zaczęłyśmy myśleć o tym, w którym miejscu można te odznaki wykorzystać. Okazało się, że to nie jest trudne, zwłaszcza dla osób stosujących ocenianie kształtujące. Odznaki zuchowe zuchy noszą na rękawie. Na rękawie są przyszywane takie odznaki, one mogą dostawać je albo całą gromadą, albo dostają je indywidualnie i dlatego stworzyłyśmy taki rejestr zdobytych sprawności.
Na tym rejestrze oczywiście oprócz tych wszystkich ozdobników, które przyciągają dzieci, był cel i kryteria. Cel, no to wiadomo, zdobędę sprawność. Jaką? No to się za chwilę okaże. Kryteria. Opanowuję daną umiejętność praca na poprzez pracę na lekcji albo jakieś ćwiczenia dodatkowe, zadania do wykonania. Ustalamy w klasie termin sprawdzenia stopnia opanowania umiejętności, ustalamy kryteria, jakie należy spełnić. Piszę krótki tekst, test, ale oczywiście to nie musi być test, to może być jakakolwiek inna forma sprawdzenia wiadomości czy umiejętności. I teraz, jeżeli zadanie jest poprawnie wykonane, to równa się to z przyznaniem danej sprawności, kiedy ym, i taki znaczek, który dzieci zdobędą, wklejają do danego rejestru. Natomiast jeżeli zadanie nie zostało wykonane, zgodnie z y, nauką okejową, y, sprawność, y, dostaje sprawność, spróbuj jeszcze raz, czyli ma tą sprawność, ale ma napisane, że musi spróbować jeszcze raz i dziecko podejmuje kolejne próby, żeby tą sprawność y, otrzymać. No, dzieci moje sobie właśnie tak pomalowały te rejestry, bo to oczywiście jest indywidualne. Chciałabym teraz omówić y, kilka sprawności. Oczywiście y, to są sprawności, które wymyśliłam ja na potrzeby mojej klasy. Wymyślałyśmy też je z koleżankami, które wprowadzały wtedy razem ze mną S O K. Natomiast oczywiście ogranicza nas tutaj tylko i wyłącznie wyobraźnia. Tak? Jakie sprawności sobie wymyślimy, to już jest nasza sprawa. Ważne jest to, żeby te sprawności prze, żeby o sprawnościach rozmawiać z dziećmi, o tym, żeby one wiedziały, co muszą zrobić, żeby daną sprawność otrzymać. Dlaczego wzięłam tą sprawność? Dlatego, że tu nie było wielkiego problemu z otrzymaniem tej sprawności, bo po prostu dzieci otrzymywały kartę czytelnictwa. Znacie? Znacie, bo robicie. Kartę czytelniczą, na której były napisane kryteria. Czytaj codziennie dowolny tekst. Za każde przy, przeczytane dwadzieścia minut, bo to była trzecia klasa, możesz zakolorować jeden element i tu uwaga, poproś rodzica o poświadczenie tego podpisem pod znaczkiem. Tak, i ja tutaj właściwie całą odpowiedzialność za przyznanie odznaki zrzuciłam na rodzica. No, taka prawda. Y Oni oczywiście, to, to jest taka konkluzja, oni oczywiście się na to zgodzili, rozmawiałam z nimi, uprzedziłam, o co ja ich proszę i faktycznie z chęcią do tego podeszli. Dziecko czytało, rodzic poświadczał i jeżeli dziecko na koniec miesiąca lub wcześniej przynosi mi taką kartę, wtedy otrzymuje ode mnie znaczek. Ten znaczek wkleja, o, tak wyglądają karty wypełnione przez rodziców.
Dzieci próbują różnych rzeczy, próbują przynosić niepodpisane, bo wie pani, mama nie miała czasu, nie, nie, nie. To już wiadomo, jest umowa, także muszą przynieść podpisane przez rodzica, wtedy dostają znaczek. Mają miejsce do wklejenia takich znaczków we wrześniu, w październiku. Mogą sobie to oczywiście kolorować, malować, jak tam mają ochotę. To jest mój pomysł. Można im dawać pieczątki, swój podpis. To nie musi być tak pracochłonne, ale ponieważ ja lubię kanwę, więc to wygląda w ten sposób. Następna sprawność, którą też uważam, że nie wymaga aż tak dużo pracy nauczyciela, to sprawność aktor. Co trzeba było zrobić, żeby dostać tą sprawność? Trzeba było wystąpić na przedstawieniu z okazji otwartych drzwi w szkole. Na tym przedstawieniu dzieci miały rolę do odegrania, musiały zagrać na bum-bum rurkach, musiały zaśpiewać, zatańczyć, no więc jak najbardziej były aktorami. Wystąpiły, ale tą sprawność dostało, dostała też trójka dzieci, które nie wystąpiły, bo były chore. Ale się pięknie przygotowywały i przychodziły na próby i udowadniały, że potrafią. Dlatego to nie ma być coś takiego, że aha, ten jest lepszy, bo wystąpił, a ten jest gorszy, bo niestety no nie wystąpił, tylko liczy się cały proces, liczy się cały, cała, cała aktywność dziecka, całe serducho, które w to włoży. A wszystkie dzieci pięknie wystąpiły, nawet na tych próbach. Troszeczkę wyższym levelem jest mistrz czytania ze zrozumieniem. Pomyślałam sobie tak, że właściwie raz przeczytane, raz wykonane czytanie ze zrozumieniem na pewno nie da nam wiedzy takiej o dziecku, żeby stwierdzić, że ono już może dostać taką odznakę. Musi być więcej prób. Dla nauczyciela największym problemem jest chyba zrobienie tych wszystkich kart pracy. Zresztą, tak jak Ania powiedziała, uciekamy od kserówek, ale w tym wypadku za dużo się nie da. Możemy wykorzystać teksty z podręczników i ułożyć tylko pytania, wyświetlić je na, na ekranie i mogą dzieci sobie tylko odpowiadać na te pytania. Pomysłów możemy mieć wiele. Ostatnio odkryłam generator. Wypisuje się tylko bohatera opowiadania, wypisuje się jego imię i generator, sztuczna inteligencja, tworzy nam piękny tekst i pytania A B C. Tak, możemy zaznaczyć nawet ile y, słów ma zawierać nasze opowiadanie, więc y, Możemy dostosować do poziomu, do klasy, w jaką uczymy, w jakiej sprawdzamy to czytanie. Na końcu będzie kod Q R i tam będzie Wakelet i tam będzie też ten generator podłączony. Jest też tam takie czytanie online, gdzie dzieci na tablicy mogą podchodzić i klikać. I to też jest w tym Wakelecie, ten rejestr sprawności. Wymyśliłam sobie, że żeby to nie było takie proste, no to muszę mieć jeszcze takie medale. dziesięć razy dziecko zrobi poprawnie, wtedy za, za każdy raz, za, jeden, za jedno takie czytanie ze zrozumieniem dostaje medal. Czyli jeżeli dobrze odpowie, to dostaje medal. Nie, i chciałabym powiedzieć o tym, że ja tego nie sprawdzam. Bo jeżeli daję im kartę pracy z takim czytaniem wygenerowanym, no muszę wydrukować, to robię to w ten sposób, że dzieci zaznaczają i wymieniają się pracą. I ja tylko z nimi analizuję, oni sobie odhaczają i to dzieci mówią, czy kolega y, dostanie medal, czy nie. I dziesięć takich medali dopiero uprawnia do uzyskania odznaki. Jeżeli to jest dla, y, jeżeli to jest za mało, to może być tak, że to będzie tak jak z tym czytaniem. Czytanie ze zrozumieniem w miesiącu wrześniu, czytanie ze zrozumieniem. No mówię, no to, to już zależy od tego, co będziemy chcieli robić. Rozwijanie zdań, układanie zdań, układanie według alfabetu, przecież to robimy. Wystarczy wyświetlić im na tablicy wyrazy i powiedzieć, zapiszcie je zgodnie z, alfabet, z kolejnością alfabetyczną. One zapisują, my wymieniają się zeszytami i ja podaję, w jakiej kolejności prawidłowo jest ułożone i jeden drugiemu sprawdza. To jest chwila. A jakie ćwiczenie? Mistrz tabliczki mnożenia. No tutaj się trochę rozwinę. Tabliczka mnożenia, oczywiście cel zdobędę sprawność mistrza tabliczki mnożenia. Mnożenie w pamięci do, specjalnie tam są kropeczki, do trzydziestu, do pięćdziesięciu, do stu. Mnożę w pamięci, dzielę w pamięci, poprawnie wykonam co najmniej po ileś działań. O, i to jest ważne. Po ile działań, ile działań może wykonać dziecko prawidłowo, żeby dostać odznakę? O tym się, tego, to właśnie musimy się, na to się musimy z nimi umówić. Ja zastosowałam tak, na dziesięć zadań na początku jak ćwiczymy, musisz mieć dziewięć zrobionych, no bo masz być mistrzem. Później jest to dziesięć. W jaki sposób to sprawdzamy? No, mogą być to na przykład zadania zabawa w ruchu, tu mucha matematyczna, tak? Jest jeden sędzia, który, który ma kartkę z imionami dzieci, są na muchach odpowiednie liczby, mają fiszki z działaniami, pod spodem odpowiedź, żeby ten sędzia był jednak przekonany, że dobrze była udzielona odpowiedź. Kto pierwszy Pacnie muchę, chciałam powiedzieć, zabiję. <laughs> Pacnie muchę, ten dostaje punkt. Zbierze dziesięć punktów, ma ten dziesięć punktów na to, żeby dostać ten jeden medal. Tak? No i to tak, takie w ten sposób, kto tam... I tu właściwie stworzą się grupy, dzieci same się odpytują, ja na nich polegam, wiem tylko, że gdzieś tam mają te fiszki, także w ten sposób. Inny sposób to na macie do kodowania te same muchy, no bo przecież nauczyciel edukacji wczesnoszkolnej musi być kreatywny i sobie radzić. Na macie kodowania rozłożone i teraz zamiast, yy, zamiast yy, uderzać w muchę, to piszą znowuż jeden lub ja mówię pięć razy pięć, szukają wyniku i podają współrzędne. Zapisują współrzędne i potem tylko y, odczytuję te współrzędne, tak? Czyli y, sprawdzam w ten sposób, że y, podaję współrzędne, jeżeli wszyscy mają dobrze, no to mają medal. Y, to mogą też być wszystkie inne zadania, których mamy miliony na sprawdzeniu wiedzy z zakresu tabliczki mnożenia, na przykład y, piłka do bramki, ale to nie musi być piłka do bramki, bo to może być, y, nie wiem, piernik do, do słoiczka, ciasteczko do słoiczka, na ciasteczkach liczby w słoiczku y, działanie, tak? Umawiamy się, jak jeszcze tak jak tam tu było na bogato zafoliowane, to mogę zmazywalnym zapisać, na jaki, jak, jaki numer ma ten słoiczek. I dzieci po prostu, ja mówię, bramka z, z liczbami podzielnymi przez siedem, bramka z liczbami podzielnymi przez pięć, masa piłek i dzieci muszą rozdzielić odpowiednie piłki do właściwych bramek. To mogą robić, może robić jedna osoba, to mogą robić w parach, to mogą robić w grupach. Jak, jak sobie wymyślimy, to mogą być pieniądze wrzucane do świnki skarbonki, yy, koperty wrzucane do skrzynki na listy. Matko. Yy, Inna zabawa to bałwanki. Dzieci same przygotowały z talerzyków yy, brzuszki bałwanków i kapelusze. I zabawa polegała na tym, żeby dobrać odpowiednio, stworzyć dwie kulki, które pomnożone dają kapelusz. Tak? I jeżeli dziecko ma ustawione odpowiednio, no to wtedy dostaje ten malutki medal, bo cały czas mówimy o tych małych medalach. To może być oczywiście praca na programach jakichś interaktywnych. To może być y, któreś z tych wszystkich zadań, które, których mamy masę w internecie. Ale tutaj ja jeszcze mam totolotek. Moje dzieci uwielbiają totolotka. Słyszę ostatnio, że dziewczyny korzystają i mają inne nazwy. U nas się to nazywa totolotkiem. Wygląda to tak, że ja mówię działania w pierwszy dzień, pierwsze zadanie, drugie, trzecie, czwarte. Mówię dziesięć działań. pięć razy pięć, dziecko wpisuje dwadzieścia pięć.
Trzy razy trzy wpisuję pod dwójką dziewięć. Cztery razy trzy pod trójką wpisuję dwanaście. I potem się wymieniają i ja mówię, no dzisiaj maszyna losująca wylosowała następujące numery, bo to to lotek. I zapomniałam już, co tam było, dziewięć i, i dwadzieścia pięć, dziewięć, dwanaście, tak? I jeżeli i jeden drugiemu sprawdza, odhaczają i w banku jest powiedziane, ile, ile zdobył tych, tych punktów. No i tu jest też to, co mówiłam wcześniej, to, co, na co się umówiliśmy. Jeżeli są to pierwsze dni, to załóżmy, może zrobić jeden błąd. Jeżeli to jest już kolejne, kolejna tabelka, to dzieci same, to nawet nie ja, podnoszą, że o, proszę pani, teraz to na ten medal to żeby było już, że musimy mieć wszystko idealnie, no bo jak mamy być mistrzem, to ma być wszystko idealnie. Zależy też, jaka to jest klasa, bo jeżeli to jest trzecia klasa, no to ten poziom nie będzie dla nich wielką trudnością, tak? A no to, to jest, to jest tylko kwestia omówienia, ale to muszą dzieci wiedzieć przed podejściem do próby. Do czego to możemy stosować? Do wszystkiego. Jak napiszesz kura, wpisz y, trudność ortograficzną, tak? Jak napiszesz rzeka, wpisuj R Z. I w ten sposób sprawdzamy tylko takie wyrazy, które mają jedną trudność ortograficzną i już mogą sobie, wymieniają się i sprawdzamy. I przyznajemy, naprawdę zajmuje to niewiele czasu. Tak wyglądają y, takie karty pracy wypełnione. Y, strażnik czasu. Strażnik czasu. Y, <laughs> wiem. Y, <laughs> widzę, widzę. Generujemy sobie, generujemy sobie jakąś kartę pracy mistrz. Tutaj też podaję generator, będzie na końcu w Wakeletcie generator, cudowny generator do zrobienia takich kart pracy, z, które służą i do ćwiczenia, i do sprawdzania. Można stworzyć sobie karty pracy takie, że są zaznaczone zegary i wpisujemy godzinę, albo odwrotnie, że jest podana godzina i możemy wpisać i musimy dorysować wskazówki. Zobaczcie, tam jest co, co pół godziny, co godzinę, możemy ustawić nawet, że co minutę nam zmienia. Także to jest świetna pomoc, nie trzeba nikogo prosić, przyślijcie mi taką kartę pracy. I zegar też możemy robić w ten sposób, bo ja mogę na tablicy interaktywnej albo na zegarku przed dziećmi dużym pokazać godzinę, zapiszcie mi w pierwszej próbie, w pierwszym zadaniu, którą godzinę pokazuję, którą dalej. dziesięć odczytanych, wymienione, chwila i jest zrobione, tak? I medal jest przyznany jeden, także naprawdę można. Jakie mogą być jeszcze? Sprawność inżynier, kreślę i mierzę odcinki, zapisuję pomiary, wskazuję i rysuję linie proste, krzywe, łamane, obliczam obwody podanych figur, wskazuję i rysuję linie równoległe i prostopadłe, pomniejszam lub powiększam rysunek.
Albo kalendarzowy ekspert. Nazywam miesiące, dzielę je na kwartały, pory roku, wskazuję liczbę dni w miesiącu, wykonuję obliczenia kalendarzowe, posługuję się znakami rzymskimi, ale tutaj oczywiście to, co ja w tym momencie potrzebuję, to, co ćwiczę, to, co chcę, żeby dzieciaki wyćwiczyły. Tego może być bardzo dużo. Czego nie wymyślę, to, to co mi przyjdzie do głowy, to to jest, tak? Yy, czy to muszą być tylko umiejętności? Nie. To może być dobry przyjaciel, dobry organizator, wszystko. To może być tylko matematyka na początek, to może być język polski, to może być tylko ortografia. Spróbujcie i potem zobaczycie, czy będziecie to mogli rozszerzać, czy nie. Ale sprawności są fajne. A po co są te sprawności? trzydzieści sześć lat pracy nauczyło mnie, że trzeba ciągle coś wymyślać w tym, w tym naszym zagodzie, zawodzie. Ciągle trzeba szukać. Zmieniają się dzieci, zmieniają się rodzice, zmieniają się czasy, a my ciągle szukamy i szukamy i motywujemy i staramy się odpowiadać na potrzeby dnia dzisiejszego. I właśnie w tej chwili jest taka potrzeba. Jeszcze może z dziesięć lat temu wystarczył OK i dzieci były doskonale zmotywowane. W tej chwili potrzebują innej motywacji. Potrzebują motywacji takiej bardziej zewnętrznej, chociaż ja tych, tych yy, odznak nie traktuję jako motywację zewnętrzną, tylko bardziej jako yy, sposób monitorowania postępów. I to jest dla mnie ważne, ponieważ moje dzieci, moje klasy pracują ocenianiem kształtującym. One nie dostają ocen, yy, one w ogóle nie traktują czegoś takiego jak możliwości porównywania się, możliwości pokazania, że jestem lepszy od drugiego, bo one od małego mają w, od pierwszej klasy wpajane, że nie ma czegoś takiego. Tak, jeden jest dobry w tym, drugi jest dobrym w tym. W czym? No w tym, w czym zdobędziesz mistrza. I jeszcze jest to, że każdy z mistrza może zdobyć. Jeden drugiemu pomaga w tym, żeby tego mistrza zdobył, żeby było tego jak najwięcej. A co to daje mi? Ja jako nauczyciel widzę, widzę, że dziecko umie tabliczkę mnożenia w zakresie trzydzieści, że umie tabliczkę mnożenia w zakresie pięćdziesiąt, czyli ja po prostu mam taki spis tych jego umiejętności. Jedno, czego nie robię, nie wystawiam tego nigdzie, bo można jeszcze zrobić z tego tabelę i wystawiać, żeby dzieci sobie zaznaczały na forum gdzieś tam na tablicy. Nie robię takich tablic. To jest sprawa indywidualna dziecka, co, jaką, jakie, jaką sprawność one zdobyły.
Jeszcze tylko na podsumowanie, co taki S O K, czego od nas wymaga? S O K wymaga włożenia dodatkowej pracy, chociażby w planowaniu. Ale powiedzcie mi, która nauczanka nie wkłada dużo pracy w planowanie procesu nauczania? No przepraszam, tylko trzeba w odpowiedni sposób to zaplanować. W S O K-u nauczyciel daje uczniowi nieograniczoną szansę na zdobywanie sprawności, co wymaga wielokrotnego sprawdzenia prób uczniowskich zdobycia odznaki. Nie może być tak, że ja powiem, dobrze, zamykam pulę odznak i nie dostaniecie odznaki. Nie, każde dziecko ma szansę zdobyć tą odznakę. A ja muszę tak zorganizować proces nauczania, żeby i czas na lekcji, żeby dzieci mogły, miały przestrzeń na to, żeby taką odznakę zdobyć, tak? Sprawność można uzyskać lub nie. Nie ma możliwości zaliczyć jej na przykład na dostateczny plus. Czyli albo jest, albo nie, albo zdobywasz ją cały czas. I dlatego właśnie bardzo dokładnie muszą być sprecyzowane kryteria, żeby uczniowie wiedzieli, co muszą zrobić, żeby taką odznakę otrzymać. I tak jak ja mówiłam, S O K nie służy do porównywania, rywalizacji, ale do monitorowania postępów. Dziękuję. I tutaj obiecany koc. <laughs> Dziękuję. O matko.